Wysokie zwycięstwa pingpongistów z UKS Piast Poprava Ostrzeszów nie są już dla nikogo szczególnym zaskoczeniem. Kolejne takie wpisali na swoje konto w sobotę 5 lutego. W meczu 10. kolejki drugiej ligi Grupy Południowej do Ostrzeszowa przyjechała ekipa z miejscowości Lisiec Wielki, która przed tym spotkaniem zajmowała 5. miejsce w tabeli. Wicher bardzo dobrze spisuje się w roli beniaminka rozgrywek i jak twierdzą jego zawodnicy, poziom na tym szczeblu jest dużo wyższy niż w trzeciej lidze.
Zespoły z trzeciej ligi, zwłaszcza poniżej tak drugiego, trzeciego, czwartego miejsca, to odstają zdecydowanie, jeżeli chodzi o zawodników drugoligowych i nie mają w ogóle szans, żeby z nimi zawalczyć. Tylko czołówka trzeciej ligi jest w stanie wygrywać z zawodnikami drugoligowymi, ale też nie z czołówki, tylko ewentualnie z drugiej połowy tabeli.
Drużyna gości, jadąc do Ostrzeszowa, wiedziała, że o zwycięstwo będzie tu niezwykle ciężko. Zawodnicy UKS-u Piast w składzie Jakub Werner, Adrian Spychała, Paweł Piotrowski i Radosław Malinowski wygrali prawie wszystkie swoje spotkania, z wyjątkiem jednego, w którym ostatni z wymienionych uległ 1-3 Franciszkowi Serafińskiemu. Była to 11. z rzędu wygrana podopiecznych Jarosława Krzywaźni, bowiem jeden mecz rozegrali już wcześniej awansem. Wygląda na to, że nic nie powstrzyma już zawodników w zdobyciu pierwszego miejsca na finiszu sezonu, który czeka ich pod koniec kwietnia. Ostrzeszowianie mogą już powoli przygotowywać się do gry w turnieju barażowym o pierwszą ligę, a także skupić się na innych startach.
Już troszeczkę myślami wybiegamy do tych meczów barażowych, natomiast w marcu mamy wiele ważnych wydarzeń. Zagramy w finale Pucharu Polski 6 marca, zmierzymy się z Wametem Dąbcze. W następnym tygodniu 12 marca zagramy z Polonią Śmigiel u siebie i 20 marca zagramy w Mistrzostwach Wielkopolski Seniorów. Ważny na pewno dla nas start, ponieważ zwycięzca tych zawodów awansuje na Mistrzostwa Polski. Nigdy w kategorii seniorów nie mieliśmy przedstawiciela naszego klubu na takiej imprezie, dlatego priorytetowo stawiamy na to wydarzenie w marcu i myślę, że mamy realne szanse, aby któryś z naszych zawodników na te indywidualne Mistrzostwa Polski Seniorów pojechał.
Przewidywalne ostatnimi czasy wyniki wcale nie nudzą kibiców UKS-u, na których obecność zawodnicy cały czas mogą liczyć. Mowa m.in. o Zuzannie Szczepaniak, która towarzyszy drużynie nawet na dalekich wyjazdach. Warto dodać, że pełni ona również funkcję sekretarza zarządu.
Przyznam szczerze, że moje zainteresowanie UKS-em Piast rozpoczęło się 7 lat temu. Od momentu, kiedy zrobiłam im pierwsze zdjęcie grupowe. Jarek wtedy przejmował klub, można powiedzieć, i zaczęłam wówczas przychodzić na mecze. Praktycznie jestem na każdym meczu, o ile mi pozwala na to czas i moje dodatkowe zajęcia.
Ale staram się być zawsze.
Zuzanna Szczepaniak była obecna nawet w dalekim Gdańsku, gdzie w połowie 2021 roku UKS rozgrywał swój mecz o awans. Koniec końców nie udało się osiągnąć wymarzonego celu, a na twarzach działaczy było widać przeogromny smutek.
Tak, były łzy, bo każdego z nas, który chociaż troszeczkę tutaj poświęcił swojego czasu i serca, na pewno ten baraż kosztował wiele, wiele emocji, ale z biegiem czasu możemy stwierdzić jedno, że tamten sezon był zdecydowanie najlepszym sezonem UKS-u Piast Poprava Ostrzeszów.
Już 19 lutego kolejne drugoligowe emocje, tym razem jednak na wyjeździe. Liderzy zmierzą się ze swoim największym rywalem, Wametem Domcze, zajmującym drugie miejsce.